Czy akademiki w Polsce mają przyszłość? Nazywam się Agnieszka Sławomirska i o tym będziemy dzisiaj opowiadać w Galaktyce Nieruchomości. A naszym gościem jest dzisiaj Renata Kusznierska, dyrektor operacyjny na Polskę, Youniq.
Witaj, Agnieszko, witam również Państwa oglądających.
Cześć Renata. Renata, czy akademiki mają przyszłość? Jak to jest? Czy może jednak studenci zostaną w mieszkaniach?
<laughs> Absolutnie akademiki mają przyszłość. To jest nowy trend rozwojowy w branży nieruchomości. Mamy cały czas za mało miejsc w akademikach. Studentów jest ponad 1 200 000.
Zaskoczyłaś mnie tym.
Tak. No i miejsc w akademikach mamy mniej więcej tyle, żeby obsłużyć około 10% studentów.
Zaskoczyłaś mnie tym, bo wydawało mi się, że jednak nie jest to aż taka mała liczba i że jednak jest to lepiej zagospodarowany rynek.
Nie, niestety nie. Dopiero się zaczyna zagospodarowywać. Uniwersytety mają zbyt małą ilość łóżek na jednego studenta. Powiem Ci dla przykładu, w Polsce obsługujemy maksymalnie 10% studentów, natomiast w Europie obłożenie łóżkami dla studentów to jest 60%.
Ale czy Polska to Europa, czy tak przewrotnie zapytam, czy my działamy podobnie, jeśli chodzi o branżę, nazwijmy to edukacyjną i też w związku z tym akademiki? Czy tu można porównywać? Tak.
Oczywiście, dlatego że ilość zagranicznych studentów z roku na rok się zwiększa. Teraz mamy ich około 70 tysięcy. Natomiast wyobraź sobie, że według badań OECD w 2019 roku 5 milionów studentów podróżowało po Europie studiując, natomiast prognozy są takie, że do 2025 będzie ich 25 milionów. Więc na pewno jakaś część tych studentów przyjedzie do Polski i będzie studiować w Polsce, ponieważ mamy dosyć wysoki poziom edukacji i obserwujemy, że te kierunki zagraniczne, szczególnie Hiszpania, Włochy, oczywiście Ukraina, Białoruś, mamy coraz liczniejszą ilość studentów, którzy do nas przyjeżdżają i poszukują miejsca zakwaterowania.
To są studenci z zagranicy, a jak to jest z naszymi studentami z Polski? Bo wiemy doskonale, że albo akademik, albo gdzieś mieszkanie u babci, kątem u kogoś. Czy to się zmienia?
Właśnie.
Tak, to się zmienia. Ostatnie statystyki pokazują, że 45% studentów wynajmuje mieszkania. I teraz wynajmuje mieszkania, ponieważ jest za mało miejsc w akademikach. A studenci wolą być ze studentami. Ostatnie liczby pokazują, że ponad 80% studentów poszukuje miejsca, gdzie będzie tworzyć tak zwane community, gdzie będzie mieć wymianę, gdzie będzie poznawać nowych ludzi, przyjaciół, potem na całe życie, bo wiemy, że podczas studiów zapoznajemy najfajniejszych ludzi, z którymi potem utrzymujemy kontakt.
Tak, teraz takie określenie słyszałam, ono mi się bardzo spodobało, że trzeba się ziomkować. Warto się ziomkować, zresztą słowo ziomek to ma bardzo ciekawą historię, tak na marginesie, ale to ziomkowanie się właśnie sprzyja nam w rozwoju, w ogóle w życiu, więc ja jestem za.
Absolutnie.
Tutaj to przemawia do mnie jak najbardziej.
Absolutnie. No, takie odzwierciedlenie rówieśnicze i uczenie się od siebie, szczególnie jeśli to są studenci z zagranicy. My wręcz mamy studentów, Polaków, którzy proszą, żeby do mieszkania sparować ich ze studentem z zagranicy, bo oni na przykład chcą sobie podszkolić język.
No dobrze, to są takie fajne, miłe przykłady, ale twarde fakty jakieś. Mam na myśli, Renata, po prostu jak to wygląda kosztowo, czyli czy studenta będzie stać, polskiego studenta mam na myśli, będzie stać na to, żeby w takim student housingu, nazwijmy to, po prostu miejsce znaleźć dla siebie.
No, póki co, jeśli chodzi o obłożenie obiektu, którym zarządzamy, to to jest pół na pół.
Mhm.
Czyli jest również polski student, którego stać na to, żeby wynająć sobie akademik i mieć cały ten serwis i ten setup wokół akademikowy, który bardzo ułatwia mu naukę i fajne spędzanie czasu.
Co ten akademik daje? Oprócz tego, co już wymieniłyśmy. <laughs>
No ten akademik daje super warunki do nauki. Każdy student ma swoją przestrzeń do nauki, ma dodatkowo wspólne przestrzenie do nauki, więc jeśli studenci realizują jakieś projekty, to mogą robić je wspólnie. Mają pokój gier, gdzie mogą grać sobie, nie wiem, na PlayStation, mogą sobie oglądać wspólnie filmy w kinie, mogą umawiać się na wspólne gotowanie. Więc jest wiele takich przestrzeni, gdzie oni mogą wspólnie spędzać czas i jakby całe clue tego akademika opiewa się na tym, że ludzie spędzają czas wspólnie, po prostu.
Czyli edukacja plus socjalizacja, tak?
Tak, zdecydowanie.
A z punktu widzenia inwestorów znowuż, czyli tak przechodząc jeszcze bardziej na <laughs> twarde fakty, Czy to jest fajne aktywo? Mam na myśli taka nieruchomość, akademik, tak? Jak to z tego punktu widzenia inwestycyjnego dzisiaj wygląda?
No też muszę Cię zaskoczyć, ponieważ wygląda bardzo dobrze.
To dobrze, to dobrze.
<laughs> Bardzo dobrze, ponieważ póki co mamy najwyższe zwroty z takich inwestycji w Europie. One sięgają około 6%. I widzimy zainteresowanie coraz szersze różnych funduszy, które chciałyby lokować pieniądze w akademiki, tylko póki co jeszcze ich za bardzo nie ma, jeśli chodzi o takie gotowe produkty, które mogliby kupować, więc musi przyjść fundusz, wynająć sobie operatora, takiego jakim jesteśmy na przykład my, który pomoże mu stworzyć całą koncepcję, zaprojektować to, zbudować, potem wynająć i robić operację.
A co jest najważniejsze na tym etapie projektowania tego typu inwestycji?
Jest szereg różnych rzeczy, które trzeba wziąć pod uwagę, a mianowicie lokalizację. Obiekt musi być dobrze skomunikowany, jeśli chodzi o komunikację miejską, bo studenci zazwyczaj nie używają samochodów, to jest naprawdę bardzo niewielki procent. Trzeba zaprojektować duży parking dla rowerów, ponieważ jest teraz trend, że studenci używają rowery. Trzeba bardzo dobrze przemyśleć, jak ci studenci będą wychodzili z obiektu, jaką oni będą pokonywali drogę do tych środków komunikacji miejskiej, tak żeby nie zakłócać spoczynku nocnego sąsiadom, <laughs> ponieważ często jest to tego typu problem, że studenci się gdzieś gromadzą wieczorami, bo najczęściej mają troszeczkę inny plan dnia <laughs> niż ludzie pracujący i wychodzą z obiektu i na przykład stoją pod oknami budynku mieszkalnego, gdzie jest hałas. W związku z tym po prostu sąsiedzi mogą narzekać, więc trzeba o tym pomyśleć zawczasu. Trzeba dobrze zaprojektować odbiór śmieci, trzeba dobrze zaprojektować mieszkania, dobrze zaprojektować wentylację, ponieważ te systemy są bardzo czułe i często wzbudzają studenci alarmy pożarowe w budynku. No jest szereg różnych rzeczy. Pokój musi być ergonomiczny, meble muszą być wytrzymałe.
Tak, bo to jest taka nieruchomość komercyjna, tak, bo o takiej mówimy, ale zupełnie inna niż wszystkie pozostałe, tak? Taka wyjątkowa ze względu na specyfikę.
Tak, to jest bardzo żywa nieruchomość, <laughs> powiedziałabym.
Trochę się przypomina hotel, prawda? Ale to nie jest do końca hotel.
Tak, to nie jest do końca hotel, to jest taka przestrzeń dla młodych ludzi, która jest, myślę, że to jest bardzo istotny element, która jest bezpieczna dla młodych ludzi również, ponieważ rodzice, którzy Powierzają nam swoje dzieci na okres studiów, często z zagranicy. Bardzo często pytają się, jak dbamy o bezpieczeństwo i myślę, że to jest bardzo istotny element dla rodziców podejmujących decyzję o tym, żeby dziecko studiowało za granicą.
I na akademiki jest popyt, jest też podaż, chociaż niekoniecznie korespondująca z tym popytem, czyli jest luka podażowa.
Jest duża luka i jest duży ruch w tej przestrzeni i mamy w związku z tym sporo pracy przy doradztwie i przy wynajmie.
I znakomicie, to jest bardzo dobry news na koniec naszej rozmowy. <laughs> Renata, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję Ci bardzo, dziękuję Państwu.
A naszym gościem była Renata Kusznierska, dyrektor operacyjny na Polskę firmy Youniq. Już teraz zapraszam na kolejną Galaktykę w przyszły czwartek o 14:30. Bądźcie z nami koniecznie.